Widzowie, witajcie kolejny raz. W poprzednim filmie mówiłem wam, to w poprzednim filmie to był ODC1, teraz mamy ODC2. W tamtym filmie nie dokończyłem tego filmu, przepraszam was bardzo, w tym też tak się może stać. Jakaś funkcja mi wyskoczyła w kamerze, ale możemy dalej nagrywać. I słuchajcie, już jak zbudowaliśmy most, to weźmy sobie deski. Deski świerkowe. A właśnie, powiedzieć wam, dlaczego w jajkach zawsze jest pierwszy kurczak. Otóż patrzcie, kiedyś uchwycono zdjęcie, jak był Herobrine i tam chodził kurczak i dlatego jest jajko jako pierwszy kurczaka. No bo nawiedzał gracz, no ale my nie nawiedzamy przecież, bo nie możemy, nie możemy. No dobra. I wbijajcie w ogóle na wszystkie moje filmy, subskrybujcie, to ja was zasubskrybuję. Obiecuję wam, zasubskrybuję was. Dobra. W ogóle w wodę ODC3 weźmiemy się do budowania jakichś domów takich. Domy będą bardzo długie, takie konkretne. Dobra.